W końcu jest Can-Am G3. Czekaliśmy na to 13 lat. Jest ponad 100 koni mechanicznych, jest piękny pomarańczowy kolor, nowe zawieszenie, nowa rama, nowy silnik. Zaraz opowiem o tym wszystkim. Oglądajcie. Can-Am kazał czekać swoim użytkownikom 13 lat na pojawienie się nowego modelu. W 2012 roku wyszła G2 Can-Ama, zarówno Outlander, jak i Renegade'a, a w tym momencie stoimy przy Outlanderze z 2025 roku, czyli G3. G3, czyli całkowita zmiana. Zmienili praktycznie wszystko, od plastików, poprzez silnik, ramę, wahacze. Nie ma tu, albo jest parę procent takich samych elementów, które były w G2. To jest G3, którą teraz chciałbym Wam dokładnie opisać. Przejdźmy sobie najpierw, jak wygląda, później co ma w środku, jakie są parametry techniczne. Powiem o mocy, o jego wadze, którą też sprawdzimy, zważymy go. Więc lećmy po kolei, żeby nie zanudzać. Z przodu standardowe wyposażenie, czyli zderzak stalowy, który jest od razu, tak jak go kupujecie. Lampa LED nie jest w standardzie, to jest akurat już dołożone, tyle zdążył kolega sobie tutaj do tego dołożyć. Plastiki zupełnie przeprojektowane. Przejdźmy jednak od przodu, czyli skupmy się na tym, co jest tutaj, co jest nowością. Nowością jest ten duży kufer, który jest z przodu. Bardzo fajna rzecz. Sporo gratów tutaj można upchnąć na pewno i jest do niego dobry dostęp. Dodatkowo miejsce na linka, czyli na uchwyty dedykowane. Dzięki szybkim montażu, demontażu można sobie tutaj coś dodatkowo dokleić. Ta maska podoba mi się jeszcze z tego powodu, że jeżeli ją tutaj sobie przewiertamy na przykład, to możemy tu zamontować sobie spokojnie 10-litrowy kanister. No to nam się tu już robi potężny zasięg, co jest dla mnie istotną rzeczą. Lampy LEDowe z przodu. G2 już w ostatnich latach produkcji miała lampy LEDowe. W tej dodatkowo pojawiły się tutaj takie łezki do jazdy dziennej. Myślę, że fajnie to wygląda. Kierunkowskazy zintegrowane. Właśnie tutaj też świecą. No, współcześnie. Jest współcześnie, jest fajnie. Widać, że to jest pomyślane od nowa. I dobrze, że jest, ale dalej, dalej błyskają. Przód wygląda tak. Z przodu jeszcze co mamy? Mamy wyciągarkę 3,5 tysiąca LBS-ów, czyli ponad 1,5 tony uciągu. Zupełnie wystarczająca wyciągarka. Generalnie w większych wkładach się nie montuje, więc to musi dać radę. Dalej to na linie stalowej.
Można pojeździć z liną stalową, a później można sobie zmienić ją na syntetyka, jeżeli już będzie gdzieś kuła w łapki. Plastiki. Nowe plastiki wykonane z tworzywa, tak zwanego plastiku, jak się to mówi potocznie. Poszerzki standardowe, które dali, zasłaniają koło, bo to nas nie będzie chlapać, dopóki nie poszerzymy tego quada. I tu jest ciekawostka. O poszerzeniu powiemy później, ponieważ w jego parametrach technicznych przeczytamy bardzo ciekawe rzeczy, a ja już to zmierzyłem sobie i będziemy o tym opowiadać w dalszej części filmu. Can-Am standardowo dał handbary. Uważam, że troszeczkę go poniosło, bo te handbary są za wąskie, przydałyby się na pewno szersze. Co do plastików, tu jest ciekawostka. Tutaj, zobacz od tej strony. Jest takie wgłębienie na kolano tutaj. Dzięki czemu właśnie mamy większą możliwość wychylenia się po to, żeby zwiększyć swoją mobilność na tym kładzie. A może to pokażę tak, że gdy sobie schodzimy, to tu sobie elegancko umieścimy kolano i fajnie się zapieramy. O, w zakręcie. Jest to Can-Am XTP dwuosobowy, więc mamy podnóżkę wysoką, podnóżkę niską, jak w każdym takim sprzęcie, który jest przewidziany dla pasażera. Podnóżki są z takimi plastikowymi ząbkami dość ostrymi, nie ma aluminiowych ani stalowych tutaj nakładek, ale myślę, że to zupełnie utrzyma buta z tego, co tutaj widzę, jak to jest fajnie wyprofilowane. Dwuosobowy, więc mamy siodełko dla pasażera. Pasażer może się tego solidnie trzymać. Tylne poszerzenie, tylne koła. Poszerzenia są szersze niż koło, więc błoto na pewno stąd nie będzie wychodzić. Jeszcze raz dopowiem, dopóki go nie poszerzymy. A tu jest temat rozwojowy. Przechodząc do tyłu, bagażnik ogólny na duży kufer. I tutaj mamy na przykład już w drugim takim Outlanderze taki kufer założony. To jest Ogio, kanamowskie akcesorium, które pasuje na systemie Link i działa. Jedyny minus będzie taki, że tego bagażnika, jeżeli zamontujecie duży kufer, no już wtedy nie otworzycie, tak? Ale ten akurat kuferek jest tutaj mały. Pamiętajmy, że z przodu jest duży, więc to wszystko będzie ze sobą współgrało. Przechodząc dalej, tylny zderzak stalowy i światła LEDowe z tyłu. Takie łezki, wszystko takie minimalistyczne. Mi się minimalizm akurat podoba. Zapalę je, zobaczymy, jak to wygląda. I kierunkowskazy w pełni zintegrowane ze światłami. Chodźmy tu niżej. Zobaczmy, co tutaj jest. Mamy wydech umieszczony centralnie. Skądś to znam? Gdzieś już to widziałem. Dobrze jest umiejscowiony, bo to centralnie jest dużo lepiej niż tam z boku, prawda? Duża pucha. Can-Am ten ma 101 koni mechanicznych, a chodzi bardzo cichutko. Dla niektórych będzie to wada, natomiast dla tych, którzy chcą się sprawnie przemieszczać w terenie i nie chcą, żeby się rzucali w oczy albo w uszy dźwięk ryk pojazdu, to ten wydech będzie jak najbardziej sprawny. Hak do holowania na przykład rozrzutnika.
Czyli homologacja na T3B, ciągnik rolniczy, lekki. Czy on jest lekki? No właśnie, bo w papierach jest napisane 552 kg. Ale to zważymy, bo pojedziemy na wagę, bo aż mi się nie chce wierzyć. Tyle jest w dowodzie rejestracyjnym tego pojazdu jako masa. Nie wierzę, że tak jest. To sobie będziemy weryfikować. Przejdźmy tutaj, czyli zobaczmy na to, co się tutaj zmieniło. Czyli mamy wahacz dolny, mamy wahacz górny, czyli wielowahaczowe zawieszenie z tyłu. Nie mamy wahacza wleczonego, jak to było w każdym Can-Amie od 2007 roku. Zawsze był wahacz wleczony i drążek stabilizacyjny. Tutaj mamy wielowahacz, czyli poszli w kierunku takim, jakim jest konkurencja na przykład. Po co? Moim zdaniem dla wygody. Jeżeli mamy wielowahacz z tyłu, jest wygodniejsza, bardziej przewidywalna jazda. Teoretycznie mniej rajdowa. To też jeszcze będziemy testować, żeby zweryfikować, jak to zawieszenie faktycznie pracuje. Zobaczmy teraz na koła. Co nam tutaj dali? Dali nam opony Trail Kings. Co to jest? No właśnie, co to jest? Trail Kings to jest model opony. Marka XPS, czyli marka własna Can-Ama. Tak samo kupujecie olej XPS-a, jak i tutaj zainwestowali w to, żeby sobie swój logotyp naszyć, nadrukować, odlać na oponie. Mamy XPS-a Trail Kinga w rozmiarze 27,9 14 z przodu i 27,11 14 z tyłu. Rzeczywisty pomiar tej opony daje nam to, że owszem jest to 27, ale na pewno to nie jest 11 z tyłu i to nie jest 9 z przodu, tylko z przodu jest 8, a z tyłu jest 10. Wąskie opony. Często producenci na początku dają takie opony, że tak powiem, delikatniejsze, żeby nie zwiększać dodatkowo wagi. Sześciowarstwowa opona o bardzo ciekawym bieżniku, szczerze powiedziawszy, a producentem tej opony jest XPS? No nie do końca, ponieważ wyprodukowała je Wanda. Tu mamy ich logotyp, a markę, a Can-Am zażyczył sobie, żeby było brandowane ich marką własną. Także tak naprawdę mamy Wandę w brandzie XPS w modelu Trail King. Opona wygląda ciekawie, jest sześciowarstwowa, niestety nie rozbierałem jej, nie wiem jaką ma ściankę boczną. Tu ma fajny rand ochronny, fajny chowający felgę, tu się wszystko fajnie zamyka. Felga z ładnym bedlockiem, tu jest taka teraz ciekawostka, uwaga. My tego na pewno na sklepie będziemy mieć sporo, bo to się robi tak. No, tak właśnie odpada kapsel z Can-Ama. Więc to chyba nie będzie najlepszy element tegoż pojazdu. Zapraszam Cię tutaj, żeby zerknął sobie. Tam paluszkiem pokażę, mam nadzieję, że nam wyostrzy. Stabilizator z taką ciekawą obejmą. Interesująco to wygląda. I tutaj mamy zawieszenie podium 1,5.
Gazowo-olejowe z bardzo dużą regulacją na gwincie, to już akurat jest znany motyw. Z trójstopniową regulacją dobicia. Nie mamy regulacji odbicia, mamy prostą regulację zawieszenia, powiedzmy półsportowego, bo tak naprawdę to jest quad, który nie jest zupełnie sportowy, tylko to jest topowa maszyna dla tych, którzy chcą mieć wygodną, porządną, solidną, dużą maszynę. Do ścigania czy Outlander będzie idealny? Czas pokaże. Testy pokażą. Skupmy się, co tutaj jest na konsoli centralnej. Mamy wyświetlacz znany z poprzedniego, także tutaj są te elementy, które już zostały zastosowane w poprzednich modelach. Kluczyk zrywka. Wyświetlacz w tym momencie jest jeszcze czarno-biały, tak? Z tego, co mi wiadomo, to w 2025 roku mają wejść nowe wyświetlacze, zupełnie kolorowe, ale jeszcze w tych pierwszych modelach wyprodukowanych w 2024 roku Can-Am zastosował wyświetlacze, które chyba mu jeszcze leżały na magazynie, więc są takie. Co do kierownicy. Mamy od razu podwyżkę taką. Moim zdaniem to jest jeszcze wszystko za nisko, bo ja bym to jeszcze podwyższył, ale może przez mój wzrost to tak ja bym wymagał, niekoniecznie wy będziecie wymagać. Tutaj mamy manetki podgrzewane dołożone akcesoryjnie, standardowo ich nie było. Mamy tryby jazdy. 2x4, 4x4, blokadę dyferencjału, Visco Lock. Biegi standardowo 5, tak jak zawsze to było, czyli parking, wsteczny, neutral do przodu i wolny do przodu. Dodatkowe, tu jest taki przycisk, nie wiem, czy jesteś w stanie go nagrać. To jest ciekawa rzecz, której nie było, czyli trzystopniowe hamowanie silnikiem. Nie musicie używać tyle hamulca. W zależności od tego, jak sobie tam klikniecie, tak później pojazd będzie Wam wyhamowywał z prędkości, żeby nie obciążać klocków hamulcowych, tarcz hamulcowych, tylko żeby shamował sobie to poprzez skrzynię pasową. Trzystopniowe wspomaganie kierownicy, które już było wcześniej też stosowane, teraz jest zmienione. W jakim stopniu to jeszcze tego nie wiemy. Jeden hamulec centralny, który mamy pod lewą łapką, czyli dobrze. Elektroniczna przepustnica chodząca świetnie. Dobrze, że nie ma linki, ale to już nie ta klasa pojazdu, także tutaj elektroniczna przepustnica jest standardem. Przejdźmy może do bardziej technicznych rzeczy. Opowiedzmy sobie o silniku, przekładni, jak to wszystko działa. G3 to zupełnie nowy silnik. Silnik o pojemności 999 cm3, czyli tak zwany 1000, bo tak jest zaznaczony. I on generuje 101 koni mechanicznych przy 7,5 tysiąca obrotów. Żaden seryjny quad w tym momencie nie ma 101 koni w serii. Można sobie to tuningować, Can-Am dał to w standardzie. Czy jest to potrzebne? Uważam, że tak. Mocy nigdy za dużo. Po prostu trzeba być logicznym przy używaniu manetki gazu, żeby sobie się przemieszczać tak jak należy, a jeżeli trzeba, to żeby można było przyłożyć tak, żeby nas wyciągnąło z opresji. Ja to akurat lubię.
Popatrzmy sobie tutaj na boczek. Tu już odpięliśmy sobie boczny plastik dzięki tylko jednej takiej zaczepce i wychodzi sobie tutaj z boku. Przekładnia pasowa z fajnym dostępem do wszystkich śrub do odkręcenia paska. Tak naprawdę tam jest tylko jedna śruba zgubiona, którą ciężko będzie troszeczkę dostać, natomiast wymiana paska nie powinna być zbyt skomplikowana. Tu widzimy kawałek ramy, jest zupełnie inny. To jest rama rurowa, która jest złożona z dużo większej ilości elementów niż G2, bo G2 tak naprawdę to były dwa profile i dopiero do tych profili tutaj było dół, była góra i tam były tylko właściwie wieszaki do podtrzymywania kolejnych elementów. A tutaj mamy wiele rurek, które są porobione tak jak zresztą w większości quadów, także Can-Am zmienia tutaj pewną koncepcję myślową co do produkcji swoich pojazdów. Wracając do silnika. Ma 96 Nm momentu obrotowego. Co do silnika, to wygląda on tak. Tutaj mamy też tą jedną zaślepkę, którą sobie w tym momencie zdjęliśmy. Mamy dostęp do całego przyrządowania. Popatrzcie, ci, którzy znają kanamowskie silniki, ten układ cały. Wygląda to zupełnie inaczej. Tu nie ma nic podobnego, co było wcześniej montowane. Co do zasadności tych zmian, to jest za wcześnie, żeby o tym mówić. Przejeździmy rok, dwa, jak ten silnik się zachowuje, czy można go tuningować, bo może za chwilę to nie będzie 101 koni, tylko 110 albo 120. Czemu nie? Polak potrafi to na pewno, bo z poprzednich generacji z 90, 92 koni wyciągaliście ponad setę już spokojnie, więc tunerzy do dzieła, będzie tutaj w czym grzebać. Z ciekawostek jeszcze jest takich, że Outlander wyszedł w wersji G3, a Renegade'a, czyli tej ścigaczki, ściganta, quada, którego używacie w zawodach, nie wypuścili póki co nowego, także on póki co jeszcze będzie klepany stary. To podejrzewam, że na 2.26 pewnie coś wymyślę i Renie też tutaj zmodyfikują. Póki co mamy Outlandera i trzeba się cieszyć tym, że w końcu Can-Am coś nowego zrobił. Nowe zawieszenie, bo na to czekaliśmy. Konkurencja w postaci Polarisa zrobiła przepotężne zawieszenie w 2020 roku. Mamy rok 2025, czekaliśmy na G3 i oto jest. Skok zawieszenia z tyłu to 31 cm, skok zawieszenia z przodu to 28 cm. Bardzo potężny skok zawieszenia i co za tym idzie, dużo ma być większa wygoda i bezpieczeństwo jazdy. I tutaj jest pytanie zasadnicze. Bo ja jako użytkownik przez wiele lat Polarisa, jak i Can-Ama rzadziej, zresztą Can-Ama też użytkuję, ale akurat Mavericka. Jestem tego zawieszenia bardzo ciekaw, za niedługo sobie pojedziemy, ale co chciałbym powiedzieć teraz jeszcze tutaj Wam. To ten wielowahacz, który pokazywałem, te koła i ten rozstaw. Uwaga, 119 cm wyliczyliśmy miarką, że tutaj jest pomiędzy kołami. Opony owszem są dość wąskie, ten quad nie ma dystansów, no bo po co do nowego zawieszenia montować dystanse? I tu jest Taka duża zagwozdka z mojej strony. 119 cm względem na przykład konkurencji, czyli 142 cm ma Polaris. Moim zdaniem będzie sporo za mało. Nie wiem, dlaczego tak zrobili. Uważam, że powinni zrobić co najmniej 130, 130 parę centymetrów, żeby ten pojazd był stabilny. Wiemy, ile sprzedajemy poszerzeń i generalnie wszystkie swoje Can-Amy, prawie wszyscy je poszerzacie na dystansach. I co tutaj trzeba było zrobić w nowym Can-Amie? Również poszerzyć i ten drugi pojazd, przejdziemy sobie tutaj zobaczyć, jest poszerzony dystansami po 5 cm na stronę, czyli uzyskaliśmy 129 cm. To wciąż jest wąsko, ponieważ jeżeli przejdziemy sobie jeszcze dalej, to pokażę Wam troszeczkę taką zapuszczoną G2, nie zapuszczoną, tylko trochę brudną. Przejdźmy sobie. I tu poprzez oponę, dystans uzyskaliśmy 136 cm. Mamy niższego quada, dużo szerszego quada. Na pewno stabilniejszego, czy wygodniejszego, tego nie mogę powiedzieć. To jest duża zagadka, czy ten quad przy tej szerokości zawieszenia będzie sobie radził rzetelnie w terenie. Mam nadzieję, że tak. Niebawem przebieram się i jedziemy zrobić pierwsze kilometry. 600 kilo, ale to ze mną, 500 beze mnie. Quad jest zatankowany, ma jakieś 3/4 baku, czyli można określić, że ten kładziorek waży około 480 kilo na sucho, bez benzyny. Kuferka tutaj nie ma, który waży gdzieś mniej więcej 5 kg, więc 485, tak uważam, że gdzieś mniej więcej ten Can-Am waży. Can-Am Outlander 2025 G3. Jest moc, przejechałem parę kilometrów, za chwilę jadę to upalać troszeczkę mocniej. Mamy śniegowe, zimowe warunki. Czy sprzyjające, zobaczymy. Krótki test, bo nie będziemy dzisiaj robić wyprawy na 2000 km, ale już niebawem, czemu nie? Jestem bardzo go ciekaw, przejechałem już tutaj z 10 km, żeby tu dojechać i teraz jadę upalać. Ma ABS, ABS-y już w Can-Amach od dawna są montowane, ale on działa naprawdę zajebiście. Fajnie schamował, nic nie robi nieprzewidywalnego. Zaraz to wszystko będę testował, oglądajcie.
Paręnaście kilometrów zrobione na tym Can-Amie Outlanderze G3, który jest zupełnie nową maszyną. Wrażenia pierwsze z jazdy? Bardzo dobre. Szczerze, wydawało mi się, że tak wąski pojazd z takim skokiem będzie troszeczkę bardziej przewrotny. Jak na razie nie udało mi się go przewrócić, ale to tak jak powiedziałem, paręnaście kilometrów wiosny nie czyni. Trzeba to testować dalej. Myślę, że właściciel tego pojazdu, czyli Bogdan, mój kolega, będzie testował go zdecydowanie bardziej, bo wiem, że się tam na jakąś większą wyprawę wybiera. Ja też na takie pojadę. Ja takiego Can-Ama jeszcze nie mam, czy go będę miał, to czas pokaże. Na pewno testujcie, wypowiadajcie się wy, którzy już macie te pojazdy, w komentarzach. Będzie bardzo miło usłyszeć, co na ten temat myślicie. Proszę, tylko wypowiadajcie się rzeczowo na temat tej G3, bo to jest ciekawostka, to jest nowość, to jest zupełnie nowy pojazd od Can-Ama, czyli od producenta, który robi fantastyczne maszyny, tak? Jest w czołówce, jeżeli chodzi o to, jak konstrukcyjnie zaawansowane quady potrafi zrobić. Coś, co powinno być moim zdaniem poprawione. Dlaczego koło jest tu, a zderzak jest tu? Czyli mamy klasyczne kanamowskie rozwiązanie. Dlaczego tego koła nie wywalili do przodu? Wtedy lepsze jest natarcie na dziury, przejazd przez rowy jest możliwy głębsze i mógłby jeździć po ścianach. Nie zrobili. No ale zrobili dość fajną maszynę, którą trzeba dalej sobie testować. Taka mała uwaga właśnie od właściciela tego pojazdu, czyli Bogdana, że jak ten Can-Am przyszedł, to wszystko, co było fabrycznie dokręcone, było świetnie skręcone, a co do pozostałych elementów, które były dokładane, no trzeba było troszeczkę poświęcić czasu, żeby to wszystko sobie zweryfikować. Nawiasem mówiąc, tyle o tym sprzęcie. Zostawcie suba, jeżeli Wam ten film się podobał, tak żebyśmy mogli nagrywać coraz to kolejne maszyny i żebyście mogli obserwować nasze poczynania dalej. Dzięki i zapraszam do kolejnego filmu.